Kochani, dzień dobry, witam was serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Troszeczkę mnie tutaj nie było, ale byłem tutaj głosem. Ciałem, jak widać, nie mogłem być, ponieważ naprawdę wyglądałem nieatrakcyjnie. Bałem się do tego stopnia, że YouTube jakby zobaczył moją twarz, to by mnie zablokował i, i tak ten film wyrzucił, także teraz już wyglądam troszeczkę lepiej. Ja jestem po pierwszym zabiegu laserem. To był laser, który ma znacznie poprawić kondycję mojej skóry, który ma zniwelować blizny, przebarwienia posłoneczne oraz sprawić, że będę wyglądał jak młody Bóg. No nie jest to może operacja plastyczna, ale miejmy nadzieję, że mi to pomoże. Widziałem efekty już u mojej mamy i naprawdę wygląda jej skóra jak pupcia niemowlaka, także jestem E, będę zachwycony i nie mogę się tak naprawdę doczekać efektów. Idzie Przemysław, który też e, wygląda... Nie no, ty wyglądasz e, dużo lepiej aniżeli ja.
Ja jestem jeszcze troszkę zaróżowiony, ale u mnie ten laser był mniej chyba inwazyjny, można to tak nazwać?
Bardziej może po prostu delikatny i na inną warstwę naskórka może działał, tak mi się wydaje.
Łagodniejszy.
E, ja naprawdę dzisiaj wyglądam dużo lepiej, prawda?
No, dzisiaj już wyglądasz jak stary ty, ale młodszy.
Wyglądam prawie jak człowiek. Dzisiejszy film będzie takim filmem, który przygotowuje nas do vlogmasu. Naprawdę mamy bardzo dużo do zrobienia i nie chcę też za dużo powiedzieć, bo za dużo bym zdradził, a to ma być też niespodzianka. Chcę wam powiedzieć tylko tyle, że w tym roku spędzamy vlogmas, spędzamy święta tak, jak zawsze marzyłem, także Przemysław, jesteś gotowy na rozpoczęcie tego dnia?
Jestem gotowy.
Także nie przedłużając, serdecznie Was zapraszamy do spędzenia tego dnia z nami. Koniecznie zostawcie subskrypcję, ponieważ od dzisiaj przez najbliższe tygodnie będzie naprawdę cudownie, fantastycznie, świątecznie, rodzinnie. Także żebyście nie przegapili tego magicznego czasu, subskrypcja, kciuk w górę, komentarz mile widziany zawsze. Także widzimy się już za moment. Zobaczcie, kochani, nie wiem, czy wy to widzicie, ale dzisiaj w Warszawie spadł pierwszy śnieg. Naprawdę jest tak świątecznie, już się zrobiło taki klimacik mamy. Jedziemy z Przemysławem teraz na drobne zakupy. Przemysław jeszcze się z wami nie widział.
No jak to się nie widziałem? No przecież witałem się.
Witałeś się już?
No przecież jak nagrywaliśmy wstęp.
A no widzisz, ja jestem tak podekscytowany i tak podjarany wszystkim, że zapominam o takich rzeczach. My właśnie jedziemy na drobne zakupy. Będziemy dzisiaj w ogóle też chowali wszystkie jesienne ozdoby w naszym domu, ponieważ później nie będzie sposobności, nie będzie możliwości, żeby to wszystko w jednym czasie ogarnąć, właśnie to chciałem powiedzieć.
Będzie czasu.
Jedziemy też kupić takie drogeryjne produkty, rzeczy, których na co dzień używamy. Po tym jak wykupiliście krem, którego używam w całym internecie, stwierdziłem, że z racji tego, że ja chodzę w różne miejsca, mam możliwość korzystania z różnych konsultacji, z różnych kosmetyków, o to mi chodziło. Chcę, żebyście nie musieli wydawać pieniędzy i na moim przykładzie, na moim doświadczeniu zobaczyli, co warto kupić, w co warto zainwestować. To będą naprawdę takie po dwadzieścia, po trzydzieści złotych produkty, kosmetyki i różne rzeczy do domu, które naprawdę warto kupić. Także myślę, że to będzie taki bardzo wartościowy i fajny materiał pod tym względem, ponieważ my naprawdę już korzystaliśmy, używaliśmy, kupowaliśmy, dostawaliśmy wszystkich rzeczy, produktów od groma. No i teraz możemy się naszymi spostrzeżeniami podzielić, żebyście wy nie musieli wydawać swoich pieniędzy, a pójść kupić coś dobrego, coś fajnego i sprawdzonego. Przyjechaliśmy troszeczkę ponagrywać w spokoju, ale słuchajcie, jest taki tłum ludzi. Normalnie jest taka energia świąteczna, muzyka gra. Zrobiliśmy drobne zakupy, więc pokażemy wam już wszystko na spokojnie w domu. Trzeba naprawdę uważać, żeby na kogoś nie wpaść, także widzimy się za chwilkę. Nie mam zielonego pojęcia, co nas podkusiło, żebyśmy w sobotę w godzinach szczytu pojechali, Przemysław, na takie zakupy. To był po prostu...
Ja, ja, ja wiem, co mnie podkusiło. Mnie podkusiło to, że ty tak postanowiłeś, to był twój pomysł i ja chcę spełnić twoje życzenie, marzenie e, na dzień dzisiejszy, więc całe zasługi możesz sobie przypisać.
Kochani, ja nienawidzę przecież zakupów, doskonale o tym wiecie, ale stwierdziliśmy, że dzisiaj sobie po prostu pojedziemy na spokojnie, ponagrywamy. Jeszcze stwierdziłem, że będzie po prostu to dzień vloga. Nic nie nagraliśmy, zakupy zrobiliśmy, pokażemy wam zaraz, co pokupowaliśmy, ale jesteśmy po prostu tak padnięci, że trzeba teraz troszeczkę odpocząć, na nowo się nakręcić. Ja chyba najchętniej na nowo bym zaczął ten dzień i takiego głupstwa nie popełnił.
May you always find your way to higher ground. May you always keep your head held up high. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Just the sight of you when I'm at my weakest point makes a world of difference, oh, you make me strong. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within.
Zanim przejdziemy do porządków i chowania rzeczy jesiennych, jeszcze zrobimy sobie zimowe herbatki. To zobaczcie, są herbaty, które kupiliśmy ostatnio. To jest herbata zielona choinkowa słodycz i to jest jedna chyba z najfajniejszych herbat, jakie, jakie piliśmy z tych zimowych. Pierwsza gwiazdka, bardzo polecam. Ja sobie wziąłem zieloną, tą degustuje się Patryk. Zobaczcie, ostatnio kupiliśmy też właśnie do herbat zimowych takie kubki. No są one piękne. Nie wiem, czy akurat widać, jak one wyglądają. Bardzo fajnie, z pokrywką, z takim podwójnym dnem. Także mega fajne. Tutaj mamy mikstury, które um, przygotowujemy sobie zawsze wcześniej. Tutaj mamy cytrynę z cukrem. Zobaczcie, jak puściło fajnie um, sok. Tutaj mamy imbir z cukrem. Tutaj mamy dodatkowo miód, sok malinowy, pomarańcze, no i oczywiście goździki, więc z tych oto składników zaraz przygotujemy herbatki zimowe. Także ja już, mi już ślinka cieknie.
I can tell that you're tough. Order in a cup of love, feel it rising up and above. You will always keep my heart and soul strong. Plant your seeds and watch them grow. The light will always know where to go. You will always keep my heart and soul strong. You're the first thing in the morning and the last. Baby, you're my future and you are my past. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Order in a cup of love, feel it rising up and above. You will always keep my heart and soul strong. Plant your seeds and watch them grow. The light will always know where to go. You will always keep my heart and soul strong.
Herbatki zimowe skończone. Teraz możemy sobie pozwolić na chwilę przyjemności, zanim zaczniemy sprzątać tutaj te wszystkie gadżety. Także co, Patrycjuszu, zdrówko w takim razie.
Zdrówko, Przemysław, no czekam, żeby spróbować tę herbatkę twoją. Mam nadzieję, że będzie przepyszna. Narozlewałeś w kuchni po prostu tak, że można się przylepić, ale mam nadzieję, że było warto.
Ale od serca, od serca była robiona.
Zaraz będzie degustacja live.
O, przepyszna. Dużo imbiru, dużo cytryny, dużo soku malinowego, ulepek kwaskowaty, to co lubię najbardziej. Koniec opierdzielania się, bierzemy się za robotę, pokazuję wam rzeczy, które kupiliśmy i muszę zacząć od bułek z makiem. To są najlepsze bułki z makiem, jakie istnieją. Kupujemy je w Wola Park w Auchan. Jeździmy po nie specjalnie. Nawet jak tylko mamy kupić sześć osiem bułek, to właśnie po nie jeździmy. Kolejną rzeczą, którą uwielbiam i którą kocham, są po prostu te pączki. Mówiłem o nich już wielokrotnie. Przemysław, proszę bardzo, bułeczki. Do szafki również. Co my tutaj mamy? Dobrze, przejdźmy teraz do poważniejszych tematów, do poważniejszych spraw. Ten szampon jest po prostu genialny. Zapisujcie sobie, róbcie screeny. Poleciła mi go pani dermatolog, do której chodzę już od jakiegoś czasu. Każdy produkt, każdy kosmetyk konsultuję z nią, wybieramy razem wspólnie, sprawdzamy składy, co robią dla nas dobrego, a co nie. Jeżeli ktoś ma problem z przetłuszczającymi się włosami, z taką skórą, która jest skłonna do łojotoku, ten produkt będzie bardzo dobry. Przemysław, zobaczcie, już wpierdziela pączki.
Cicho.
Kolejny bardzo ważny produkt, bez którego nie wyobrażam sobie funkcjonowania, to jest żel do mycia twarzy Cerkopil, dostępny w aptekach. On jest bardzo wydajny, starcza naprawdę na wiele myć. Też sobie zróbcie jakieś zdjęcie, zapiszcie sobie, bo naprawdę warto. Ja wiem, że to brzmi troszeczkę jak telezakupy Mango, ale chcę, żebyście tych produktów używali. To jest dezodorant Dove. My przerobiliśmy już bardzo dużo kulkowych, żelowych, jakichś w kamieniach i innych. Ten według nas jest najlepszy. Co my tutaj jeszcze mamy do pokazania? Z drogeryjnych żeli do mycia ciała polecamy Wam najbardziej Dove o tym zapachu. My oczywiście korzystamy z no, troszeczkę innych i też droższych żeli, ale jeżeli potrzebujemy czegoś tak kupić w drogerii na już, nie ma nic, co by bardziej pachniało, co by nawilżało skórę. To jest po prostu coś genialnego. Przemysław, co to jest dokładnie te olejki? Jak to opisać?
Czekaj, przełknę pączka. To są olejki do kontaktu. E, mogę pokazać, jak to w ogóle wygląda. Bo mamy, mamy to wszędzie.
Przemysław, nie tak szybko, bo mi cię nie ostrzy.
Słuchajcie, to są... Jakie to jest firmy? Um, Airwick. E, do kontaktu zapachy, olejki. Są to najfajniejsze zapachy w sumie do wnętrz. Żadne świece, żadne dyfuzory, żadne takie spraye do odświeżania powietrza nie dają takich zapachów i tak długo się nie utrzymują jak właśnie te.
W jakiej one są cenie?
Dzisiaj była promocja, ten, który ty masz, on jest jakiś taki bardzo egzotyczny. Jeden olejek kosztuje dwadzieścia złotych. Mamy jeszcze inny zapach, ten dzisiaj kosztował czternaście i on starcza tak na dwa trzy tygodnie. Na tym takim najmocn- najmocniejszym...
No u nas chyba...
Yy...
U nas tyle czasu to wytrzymuje?
Tak, tak.
Myślałem, że to na tydzień jest tylko.
Nie, nie, nie. Dwa do trzech tygodni mniej więcej. I my zawsze mamy ten najmocniejszy yy, ulatniacz <laughs> uruchomiony. E, może też te mniejsze, więc pewnie starczy na dłużej, ale e, my lubimy zapach.
Dobrze, poczekaj, bo co, co ty mi to wrzuciłeś już tutaj? Ja muszę wszystkim pokazać, co to jest. To są dwie różne firmy?
Nie, to jest jedna, jedna firma, e, tylko różne zapachy.
Okej. To jest bardzo fajne. Co my tutaj jeszcze mamy z takich rzeczy? Z drogeryjnych past do zębów takich ogólnodostępnych nie ma nic lepszego. Zęby są po tym bardzo tak wyczyszczone, takie gładziutkie. Odczucie jest, jak się przejedzie tak językiem po zębach, naprawdę wyśmienite. Przerabialiśmy też już pastę bardzo dużo.
Tak.
Jeżeli chcecie mieć taki koński uśmiech jak Przemysław, no to polecamy. Tu są jeszcze jakieś tam pierdoły i to też są zapachy. To akurat trzymamy w... Co to jest? To jest taki spryskiwacz, który automatycznie się ulatnia. Mamy to w naszej kanciapie, w naszym schowku, tutaj pod schodami. Co jakieś tam piętnaście minut, co dwadzieścia to no po prostu strzela zapachem i pięknie pachnie. Pomyślałem, że jeszcze pokażę wam drogeryjny balsam do ciała. Moja mama używa go od, nie wiem, dwudziestu, dwudziestu pięciu lat. Nie wiem, czy on tyle istnieje, ale każde wakacje gdzieś za granicą kojarzą mi się właśnie z tym. Mleczkiem do ciała jest naprawdę bardzo, bardzo dobre, także to też już tak na zakończenie wam mogę polecić.
Jakiego ty chcesz burgera?
Wiesz co, ja bym poprosił kura burger.
Kura?
Tak, kura burger z kurczaczkiem, mm, będzie pyszny.
Dobra, to zamawiam. Co ty tak przestawiasz cały czas tego swojego przyjaciela?
Nie przestawiam, tylko musiałem go podkleić. Kochani, zobaczcie, jakiego mamy cudownego żołnierza. E, moi rodzice go nam kupili, jak byliśmy w Szczecinie, tak?
Tak.
Przywieźli go nam, będzie stał chyba tu, tak mi się wydaje. Jest przepiękny, cudowny. Przemysław, pokaż go proszę, tak jak on tutaj się świeci, mieni, jakie piękne ma tutaj te zdobienia.
Ja nie wiem w ogóle, co się z tobą stało, ale dawno nie widziałem cię w ogóle w takiej euforii, w takiej w ogóle cały dzień dzisiaj po prostu gadasz z pozytywną energią. Ja...
Przemysław, jak ja siedziałem od trzech dni z taką niewyjściową twarzą, to jak dzisiaj już no ciut lepiej wyglądam, no to od razu chciało mi się wyjść do ludzi. Powiem wam szczerze, że kiedyś, wyglądając tak jak dzisiaj, nie wyszedłbym, prawda?
z domu, absolutnie wstydziłbym się po prostu tego, ale teraz, no mając już prawie trzy dychy na karku, stwierdzam, że nie można się takimi rzeczami przejmować. Chciałbym, żebyście wy też, jeżeli macie jakieś gorsze dni, jeżeli macie, pojawiają się wam jakieś rzeczy na twarzy, niektórzy są też po prostu chorzy i mają różnego rodzaju problemy skórne, nie możecie się tym wstydzić, nie możecie o tym jakby nie mówić, ukrywać tego wszystkiego, ponieważ nikt nie ma idealnej cery na co dzień, trzeba być otwartym, trzeba być, pokochać siebie, te swoje wady i naprawdę się nie przejmować opinią innych. Dzisiaj kilka osób zwróciło na mnie tak uwagę w niefajny sposób, mnie oczywiście to w ogóle nie ruszało i nie denerwowało, ale no jakbym był chory albo borykałbym się z jakimś sporym problemem, no to nie byłoby to fajne. Także kochani, głowa do góry i absolutnie jesteście wspaniali i to nic nie świadczy, jak wyglądamy.
No, no niestety chciałem powiedzieć, że żyjemy w kraju, gdzie głównie się ocenia ludzi, ludzi po wyglądzie, a najlepiej po zawartości portfela, więc kochani, jak Patryk wspomniał, głowa do góry, nie przejmujcie się, bądźcie szczęśliwi, tak jak ten żołnierz.
Ja jestem!
<laughs>
<laughs> Bierzcie przykład ze mnie. Tak, już byliśmy głodni, zjedliśmy dzisiaj tylko śniadanie. Przemysław, nie powiedziałeś, że bez pomidora.
A, i bez cebuli. Przepraszam.
Jakiego sobie wziąłeś?
Ehm, z bekonem i sosem barbecue, czyli coś, czego
Mm, czego bym nie tknął.
nie.
Kurczę, teraz muszę, e, kochani, ja bardzo nie lubię pomidora, jeszcze cebulę jestem w stanie znieść, ale pomidora no to nie bardzo, także zaraz będę grzebał i wrzucę ci na talerz.
May you always find your way to higher ground. May you always keep your head held up high. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Just the sight of you when I'm at my weakest point makes a world of difference. Oh, you make me strong. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Order in a cup of love, feel it rising up and above. You will always keep my heart and soul strong. Plant your seeds and watch them grow. The light will always know where to go. You will always keep my heart and soul strong.
Jesienne ozdoby już posprzątane, a tutaj pokazuję wam zalążek ozdób w naszym magazynku tutaj za bambusem, bananowcem, czy jak się to tam zwie. To jeszcze nie są te ozdoby w kolorze czarnym, tamte mamy wywiezione już do magazynu. Te czekają na zupełnie coś innego, na inną, może nie tyle okazję, co po prostu na coś innego, nie będę wam jeszcze zdradzał. Także tutaj macie taki mały zalążek. Ja już muszę wam powiedzieć, że nie mogę się doczekać tych świątecznych chwil, ale jeszcze dosłownie momencik i rozpoczynamy ten świąteczny okres, vlogmasowy czas. Dajcie koniecznie znać, czy też nie możecie się doczekać. My z Przemysławem przebieramy już nogami, żeby było tak jak chcemy, bo już jest naprawdę tego bliziutko. U nas już godzina osiemnasta i powoli zabieramy się za wyszukiwanie jakiegoś serialu na Netflixie. Muszę wam powiedzieć i tobie, Przemysław, w sumie też, że nie spodziewałem się, że ten dzień taki organizacyjny będzie dla mnie taki cudowny, taki wspaniały, taki e, wiesz, cozy i świąteczny już. Bardzo fajnie spędziliśmy ten dzień. Dziękujemy wam, kochani, za to, że byliście z nami i tak jak mówiłem na początku tego filmu, mamy nadzieję, że spędzicie ten czas świąteczny, rodzinny razem z nami. Wy doskonale wiecie, że my bardzo was szanujemy, doceniamy to, że jesteście tutaj z nami i będzie nam niesamowicie miło, jeżeli wszyscy razem wspólnie będziemy się inspirowali i tak świątecznie nakręcali. Także dziękujemy wam za dzisiaj. Zapraszamy na kolejne filmy i oczywiście zapraszam do zasubskrybowania naszego kanału. Przemysław, żegnamy się. Do zobaczenia, kochani. Pa!